Siema, z strony Polski Gracz. Widzimy się po raz ponowny w Football Managerze. Gramy z City, finał FA Cup. Z Brentford przegraliśmy 0-1. Sobie te spotkanie przesymulowałem poprzez wzięcie urlopu, bo chciałem szybko nagrać ten odcinek i dotrwać do końca. A potem było jakieś tam spotkanie kryzysowe, tam pionu sportowego, tam mówili o jakichś transferach, coś tam, ale to tam, wiecie, to tam... O, ja <laughs> nie wierzę, nie wierzę. Ależ fart Kovacicia. No Kovacic jest jednym z tych piłkarzy, których jak najprędzej będę chciał latem sprzedać. Piłkarz z wysoką pensją, z umiejętnościami, których nie prezentuje, piłkarz, który nic temu zespołowi nie dał w tym sezonie. Naprawdę, Kovacic absolutnie nie miał dobrego okresu. Byli piłkarze, którzy są słabsi, ale chociaż mieli jakiś dobry okres. Pamiętam, że Auba miał taki miesiąc, że wchodził z ławki i strzelał bramki, że coś tam dawał jako joker, że go nawet chwaliłem przez chwilę. No, <laughs> ale Kovacic nawet nie miał takiego momentu, po prostu tutaj nie miał no, żadnego okresu dobrego. Nawet Cucurella miał okres dobry, w którym dobrze grał, a Azpilicueta też miał taki okres, nie wiem, każdy piłkarz miał jakiś tam okres, w którym lepiej grał, potem gorszy, albo ogólnie grał źle, ale jakiś tam okres dobry miał, ale Kovacic, no nie wiem, no nie miał po prostu, miał okres, że grał solidnie, zazwyczaj to grał poniżej przeciętnej, a jest wysoko wyceniany, bo tutaj no, rok do końca umowy, ale myślę, że blisko 100 baniek za niego dostanę. Myślę, że z 60 milionów to jest taki pewniaczek. Spróbujemy oczywiście przy stówie się zakręcić. To będzie niesamowite wzmocnienie budżetu. Naprawdę. No i to jest piłkarz, którego trzeba jak najszybciej się pozbyć. Ja nie widzę dla niego miejsca w tym zespole. To jest piłkarz, który no nic nie dał. Właśnie, też była rozmowa z Azpilicuetą, który powiedział, że potrzebuje nowych wyzwań i tak dalej. <laughs> O Boże. I dogadałem się z nim, że za 14,5 bańki go oddam, ale i tak za mniej go sprzedam, bo za tyle go nikt nie kupi, a ja chcę, żeby Azpilicueta się z Chelsea pożegnał latem. No to jest piłkarz, który już no nie nadaje się na ten poziom. O Boże.
Ale chociaż Azpilicueta sam chce odejść, więc myślę, że łatwiej tam dojdzie do tego transferu. Z jakichś tam newsów coś się działo. No w sumie nie. W sumie nic się nie działo ciekawego. Inzaghi mówi, że chciałby Lukaku. Lukaku został MVP Ligi Europy, tam złoty but jakiejś Ligi Europy, tylko gościu 8 chyba goli w Serie A ma lub nawet 7, więc powodzenia. Ma pensję z rzędu ponad 20 milionów euro za sezon gry. Chociaż jest wysoko wyceniany, bo tam jego wycena z 80 milionów jest jakoś około, więc myślę, że za niego dostanę trochę. Nie, więcej jest nawet wyceniany, ale myślę, że z 60 baniek za Lukaku dostanę chyba, co nie? Nawet jak z 7 goli strzelił w Serie A. Lukaku to jest piłkarz do odstrzału. W teorii on by mógł w mojej ekipie pasować. W poprzednich Football Managerach był bardzo dobrym graczem. W poprzednich Football Managerach, w tym nie miałem okazji go nigdy testować i nie zamierzam mieć okazji, bo przy tej pensji ryzykować, mimo i to też piłkarz, który pasuje do określonej taktyki, raczej miałby wahania formy, a przy takiej pensji, no to sorry, ale no nie, po prostu, no nie. To wolę Thurama trzymać. Thurama, który powiedzmy przy pensji z rzędu 5 milionów euro, no to w ciągu 4 lat jego gry, jego pensja dorównałaby pensji rocznej Lukaku plus premię, a Lukaku ma na pewno bardziej dowalone premie niż taki Thuram dostanie, więc no. Wiadomo, że Lukaku myślę, że więcej goli by strzelił w przyszłym sezonie niż taki Thuram w naszych barwach, ale by też nie chciał być rezerwowym, by dąsał się i tak dalej, a Thuram się nie będzie dąsał, będąc rezerwowym i jakiś tam gole mam nadzieję, że postrzela, więc no. Póki co dość wyrównany mecz. City też jakoś nie gra dobrego futbolu za bardzo. U nas niestety Havertz gra fatalnie, no kurna, co jest z tym gościem nie tak? On no niech zacznie kuźwa strzelać, u nich gra Ortega na bramce, przecież to jest bramkarz, któremu on powinien strzelić hat-tricka, no kurna. Jak on strzelił te 36 bramek, jak on Ortedze gola nie umie strzelić. Jeżeli miał być moment, w którym musisz Havertz strzelać, to to jest ten moment. To jest finał Pucharu Anglii. Swoją drogą chyba z czteropunktową przebitką nad City wygraliśmy Premier League, więc jakieś tam zabezpieczenie było i tak dalej.
Więc super, jakaś tam w miarę okej przewaga była, którą roztrwoniliśmy ładnie, ale ważne, że wygraliśmy. No, nieładnie, bo ten styl końcowy tego triumfu był przetragiczny, ale liczy się sam triumf w tym momencie. Lecz jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. O, tak to jakoś szło. Nie no i tak to jest bardzo dobry sezon, ale <laughs> ta końcówka sezonu to była tragedia. Ale tutaj widzę, że paru graczy dobrą formę prezentuje. Nawet Cucurella dobrze gra, co jest ciekawe. Hudson-Odoi i Rodrigo grają dobrze. Super, super. Tylko Kovacic oczywiście tragedia. Czas na zmianę. Albo wiecie co? Czas na zmiany. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Czas na zmiany. Mam nadzieję, że Mason i Badiashile jakoś tam pomogą w końcowym sukcesie. Jakbyśmy potrójną koronę zdobyli, to by było ciekawie. To by świadczyło, że maj jest zdecydowanie nie miesiącem dla nas, to nie jest miesiąc miodowy, ale czerwiec już serce stanęło. Haaland 1 na 1. Na <laughs> szczęście nie strzelił. Syndrom Havertza się mu chyba odpala. Czekaj, Haaland strzelił? Nie strzelił. <laughs> Hudson. Kamerka taka była, jakby zaraz tu jakiś ciężki faul był na czerwoną kartkę albo rzut karny. No, czy to szło w bok, więc taki na czerwono, a to taki rzut z autu. Już miałem nadzieję, że może City, czerwona kartka. Zasłużona oczywiście. Havertz. Czasem mam ochotę walnąć w monitor, jak <laughs> Havertz buduje te akcje, po prostu się zastanawiam, kurna, to nawet ja bym strzelił już bramkę, naprawdę. Jestem totalnym drwalem technicznie, ale jestem, możecie wierzyć lub nie, ale jestem mega fest szybki i mam instynkt strzelecki. Tak, ja też marnuję, <laughs> ja marnuję też akcje, jak Havertz. Jestem szybki, technicznie jestem drwalem, ale dochodzę do tych sytuacji jak Havertz, tylko że trochę mam wyższy chyba poziom skuteczności, bo jednak tam zawsze strzelam hat-tricki, czy tam dwie bramki, ewentualnie jedną i mam sporo asyst tego Havertz, <laughs> Havertz red. A za co tu go chwalić?
No i dawno w piłkę nożną nie grałem, na żywo w sensie. A też pogody nie ma. No i w tych czasach coraz ciężej jednak zebrać jakiś zespół, a grać 3 na 3 to mi się nie widzi, żeby grać w 1000 albo Turka, albo no nie wiem, jakieś akcje dwóch podaje do siebie, albo i strzela bramkarzowi, albo bramkarz, obrońca, napastnik, bądź bramkarz i dwóch napastników. To mi się nie widzi. Havertz! Chłopie, proszę cię, wstrzel w końcu bramkę. Bramka jest naprawdę duża, chłopie. No, nie musisz strzelać wprost w bramkarza, możesz strzelić obok bramkarza, ale tak, żeby trafić do bramki. To jest prostokąt, chłopie, on jest długi. Tu naprawdę, naprawdę jesteś w stanie strzelić bramkę. Coś czuję te rzuty karne. Nie, że je wygramy, ale coś czuję, że będą rzuty karne po prostu. Choć z Ortegą na bramce może jesteśmy w stanie wygrać. Grealish. Przez chwilę myślałem, że Mendy popełni największego babola w historii piłki nożnej. <laughs> No nic, nie jestem zadowolony z tego, co pokazaliście, zwłaszcza co ten Kai Havertz pokazał. No, jak on mi ciśnienie podnosi, pewnie każdemu kibicowi Arsenalu, bo on dziś oczywiście u kanonierów gra, ale się im współczuję. Takie pieniądze w ogóle zapłacili za Niemca. On absolutnie nic nie daje po prostu Arsenalowi. Jestem całkowicie w szoku, jak Arteta mógł nie się zgodzić na ten transfer. To Arteta chciał tego transferu. Tam potrzebny był jakiś klasowy napadzior, który wykańcza po prostu akcję. Ktoś taki ewentualnie typ Giroud, czyli też killer, ale jednak taki drwal bardziej, ale killer, po prostu killer, po prostu rzemieślnik strzelający bramki, a tutaj kolejny jakiś gościu, który lubi marnować, choć Jesus lubi strzelać, a Havertz absolutnie nie lubi po prostu strzelać. I tutaj Rodrigo, Hudson-Odoi, gol.
Zajebiście. Teraz po prostu utrzymać prowadzenie do końca. I potrójna korona będzie wtedy dla nas. Sobie szybko podsumujemy sezon, szybko jakiś tam powiemy sobie co nieco i po prostu potem będzie... Zobaczymy, czy będzie dłuższa jakaś przerwa. Być może nie. Zależy, jak ja to zepnę po prostu. Zależy, jak ja to zepnę, zależy, jak tam przerwa czasowa będzie pomiędzy odcinkami i tak dalej, ale może nie będzie jakiejś tam nie wiadomo jak długiej. Myślę, że czas na zmiany. Myślę, że czas, żeby wszedł pan Szalobach. Albo Zakaria, bo Zakaria chociaż potrafi jeszcze jakoś tam rzuty karne w miarę strzelać. Dobra. <clears throat> Zmiany taktyczne. Sterling w razie czego lepiej strzela karne od Hudsona, jakby City, nie daj Boże, doprowadziło do remisu. I Sterling jako Raumauder, no bo Hudson komu ma dośrodkować i tak dalej. A Sterling jako Raumauder by się tam znajdował mniej więcej jako dziewiątka, więc no. To jest jeszcze Havertz. Na szczęście już znika z pola boiska. Kto tu jest? Sterling, Zakaria? Co? Jakby Sterling tu strzelił, ja w ogóle myślałem, że to wchodzi do bramki. Ale to by była po prostu... To było niesamowite. <clears throat> Dobra, tu nie ma co wydziwiać, tu nie ma co robić zmian, po prostu czas dotrwać do końca. Zakary, jakie poświęcenie. No gość jakiś tam wkład, jak widać, dzięki temu wślizgowi może będzie miał w tych trofeach. <clears throat> Może jakiś kibic go Chelsea zapamięta w Football Managerze, choć oczywiście, że nie, bo to są NPC, ale wiadomo. Sterling, rzut rożny. A teraz <clears throat> na czas grajcie.
Tu jest biedny Sterling i za wielu chyba naszych graczy nie ma w polu karnym. Mount oczywiście gra na czas. Ostatnia akcja City. Fofana. A może jednak przedostatnia. Rzut rożny dla obywateli. Co z tego wyniknie? Mendy łapie piłkę i teraz zagra na czas i my wygramy Puchar Anglii, więc potrójna korona, moi drodzy. Coś naprawdę niesamowitego. Brawo, co za zwycięstwo. No, po takim fatalnym miesiącu, jakim był maj, naprawdę dobre zwycięstwo z Manchesterem City. Historyczna potrójna korona. Oczywiście bierzemy udział w wywiadzie. Rodrigo, super, wspaniały super. Andrzej Santos, gdzie on gra? Na Ukrainie, no. A niech Lukaku odchodzi. Super, super, super. Cieszony ze zwycięstwa. Rodrigo inspiruje kolegów i zajebiście, zajebiście. No, w Carabao Cup wiadomo, że to nie jest liczące się jakieś trofeum. W przyszłym sezonie raczej je sobie podpuścimy i nawet może jak najszybciej spróbujemy odpaść. Tam wystawimy jakieś rezerwy, żeby nie tracić czasu na te rozgrywki. Faku, Emirates FA Cup, fajne rozgrywki, wiadomo. Premia. Okej, i otrzymujemy takie, dobra, ale w przyszłym sezonie raczej się nie skupimy na Pucharze Anglii, choć może zobaczymy. W przyszłym sezonie oczywiście próbujemy obronić tytuł mistrzowski w Premier League, a przede wszystkim na Champions League się skupimy. Tutaj no, oczywiście kibicujemy Bayernowi, bo City nie chcemy, żeby dostało większych doładowań finansowych i moi drodzy, czas na pożegnanie, czas sobie powiedzieć jasno. Mateo Kovacic musi odejść z drużyny. Z klubu spróbujemy też sprzedać Kepa, to jest... Zobaczymy. Kepę zobaczymy. On chce, tutaj też się pojawiają jakieś tam problemy, że on chce w reprezentacji grać i tak by nie grał w reprezentacji. Zacznijmy od tego, że tam są lepsi kandydaci. Remiro, który regularnie w La Lidze gra, David De Gea, który jednak regularnie w Manchesterze United gra i to na bardzo dobrym poziomie. No i Unai Simon, który myślę, że jest niepodważalną jedynką w tej reprezentacji.
Chalobah, zobaczymy. Azpilicuetę na pewno trzeba pożegnać. Zakaria, no nie kontraktujemy go, to nie jest piłkarz, który się nadaje do gry w Chelsea. 28 milionów to też zbyt wiele, ale Zakaria coś tam pomógł. Przede wszystkim wszechstronnością, mógł grać też jako środkowy obrońca. Gallagher zostaje, Auba do odstrzału jak najszybciej po prostu pożegnać się. Fofana być może w ogóle wróci do klubu i zacznie u nas grać jakoś tam, może jako rezerwowy napastnik nawet. <laughs> Może za Turama? Zobaczymy, ale chyba bym go jeszcze wypożyczył, bo świetnie się rozwinął, świetnie się rozwija. Jeszcze jeden sezon może mu pomoże. Marcos Leonardo w Bundeslidze nie zachwycił jakoś specjalnie, ale kolejne wypożyczenie go czeka. Loftus-Cheek się z nami żegna. Tutaj będą sprzedaże tych piłkarzy. Armando Broja też będzie sprzedany tutaj, wysoko wyceniany, jest w miarę. Louis Colwill wrócił. To jest fajna wiadomość. Louis Colwill jednak się jakoś nie rozwinął i czekać go będzie kolejne oczywiście wypożyczenie Ampadu. Sprzedajemy. Fatalny piłkarz na nasz klub. Madueke oczywiście wypożyczymy ponownie. To nie było jakieś wybitne wypożyczenie w Bundeslidze. Casadei, kurde, wypożyczymy chyba znowu. Malang Sarr, a on to odchodzi. Malo Gusto. Myślę, że wypożyczenie bądź nawet sprzedaż. Chyba sprzedaż nawet, bo jest wysoko wyceniany. Koulibaly odchodzi do Barcelony. Za ile? 15 baniek. Fajne pieniążki. Fajne pieniążki. Bakayoko tutaj będzie chyba trzeba kontrakt rozwiązać, chyba że ktoś tam da milion czy tam 2 miliony. Pulisic też odchodzi. Za ile? 43 bańki, to w ogóle świetne pieniądze. Andrzej Santos. Wypożyczenie, chyba że znowu go nikt nie będzie chciał. Co też się szykuje. <laughs> Wtedy może nawet Santosza sprzedamy z zyskiem. Asprilla, wypożyczenie. <clears throat> I Louis Hall też wypożyczenie, bądź przedłużenie tego wypożyczenia, a sprzedaż wysoko wyceniany. On chyba nie jest jakimś wielkim talentem, przynajmniej tutaj. Więc no, ale dobra, mniej więcej sobie powiedzieliśmy co nieco i po prostu, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Z tej strony był Polski Gracz, trzymajcie się, cześć!